Walcz, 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 zabierz! Dobrze, dobrze, dobrze. Brawo! Tak jest. Już, już zabrane, jedziecie. Super, super. Zwróćmy uwagę, że przy prostym ćwiczeniu jednak wymaga też znowu pobudzenia, tak, głowy, koncentracji, gdzie w tym ruchu po dwóch, trzech krokach można jednak się pomylić, zapomnieć. To jest znowu kwestia, uczymy się naprawdę szybko koncentracji. To pokazuje, jak często dzieci w szkole zapominamy, że nauczyciel może w szkole dziesięć minut zwykłego ruchu spowodować, że będą mieli lepsze oceny. Bo on zacznie kumulować i przyzwyczai neurony w naszej głowie do pracy jeszcze szybszej. O właśnie, o właśnie, właśnie, właśnie. Toczy, toczy, toczysz, toczysz, toczysz. Super, super. Dobrze, dobrze, dobrze. No. W sporcie zawodowym są to typowo ćwiczenia szybkościowe na przykład, gdzie trzeba głową ratować i tak zwaną reakcję, bo potem na końcu może pan trener czy dołożyć na przykład start, prawda, jeszcze. Czyli mamy do zadanie do wykonania i jeszcze musimy mocno zareagować. Brawo, brawo, dawaj, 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 dawaj. Super. To są bardzo dobre ćwiczenia, bo to są bardzo proste rzeczy, które pobudzają naszą kreatywność i myślenie, bo mamy rozkaz, mamy przykazanie, co zrobić dwa razy dla lewa. I jeżeli się złapie najpierw tą trochę rytm, to potem starać się jak najkrótszy kontakt i jak najszybciej. To pobudza, pobudza bardzo nasze neurony. To jest bardzo ważne w przypadku na przykład naszej dyscypliny jakiejkolwiek, w których grach zespołowych na tak zwaną szybką reakcję, gdzie głowa musi szybko reagować do tego, co nogi chcą zrobić.
Pomarańczowi grają. Dobre podanie.